Siemano, witajcie z tej strony Krzycha, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj, słuchajcie, gramy sobie w Minecrafta, oczywiście, jak to chyba przystało. Dzisiaj, słuchajcie, gramy sobie w MC na naszym świecie, w sensie w naszym mieście. I dzisiaj, słuchajcie, film świąteczny, ale zaraz wam wszystko powiem. Najpierw, słuchajcie, chciałem wam powiedzieć, że lecimy z daily do końca świąt, czyli do niedzieli. Jak to nagrywam, jest wtorek, do niedzieli lecimy z daily, dlatego no tam jakieś 5 dni, czy tam no coś takiego, lecimy z daily, dlatego oczywiście jeśli chcecie więcej daily, możecie zostawić łapeczkę w górę, ponieważ jeśli będą 3 łapeczki w górę pod tym filmem do końca świąt, to lecimy z daily do końca roku, dlatego mam nadzieję, że takie coś wam się spodoba i że zostawicie te 3 łapki, myślę, że to nie będzie za duży problem, dlatego bardzo, bardzo dziękuję z góry, no i zapraszam was do dzisiejszego odcinka. A dzisiaj, słuchajcie, oprowadzę was troszeczkę po naszym mieście, tylko że tak nie do końca, ponieważ dziś zrobimy sobie takie, jakby to powiedzieć, dzisiaj zrobimy takie oprowadzanie, tylko że takie po świątecznych ozdobach na naszym serwerze, w naszym mieście. Więc zapraszam was od razu już do oglądania. No i tak, porobiłem sobie tutaj dużo staków, w sensie mam tutaj dużo staków teraz i nie wiem, co z nimi za bardzo zrobić. Oczywiście kilof na wykończeniu <coughs> z kreatywnego i sorry, że tak ciągle kaszlę, znaczy będę pewnie kasłał, ale no jestem niestety troszeczkę jeszcze chory, dlatego przepraszam. Nie wiem, mam nadzieję, że to nie dla was problem. Tu są rzeczy z przetrwania. Chyba nie wszystkie, ale większość, na przykład ten złoty miecz. I w ogóle są rzeczy z przetrwania. Dlatego tak, no lecimy. To jest nasz główny domek, który zapewne niedługo się może zmienić, nie wiem. Lecimy dalej, słuchajcie, tutaj. Tak, jeśli chodzi o świąteczne ozdoby tutaj widać już od razu chyba lizaki, ale ogólnie są również porozstawiane tutaj latarnie. Latarnia dusz, latarnia zwykła, takie na ozdoby, bo to tak trochę świątecznie jednak wygląda. Nadal w ogóle ten domek jest na sprzedaż. Mam nadzieję, że Tomek go wreszcie kupi, bo chciałbym po prostu zyskać coś na tym, bo domek jest już taki w stanie, nic z nim nigdy nie robiłem już w sumie i zbudowałem go tak, żeby stał, no ale niestety nic w nim nie zrobiłem. No i tak, no lizaki oczywiście świąteczne. Tutaj są. Po jednej stronie, po drugiej stronie, jak widzicie, tego nie ma. No.
No i tak, tutaj takie duże rzeczy całkiem tego jest. Tych lizaków troszeczkę jest. Ona tutaj jest zrobiony lizak. No to nie wiem, dlaczego tutaj drzwi nie ma. Tutaj ta podłoga. Będziemy działać, robić jakieś remonty na pewno, ale to chyba już po świętach dopiero. Na razie takie świąteczne formaty filmów, dlatego mam nadzieję, że takie wam się spodobają. No i tak. Tutaj coś odczuwam takie coś złego, coś takiego źle zrobionego, ale nie wiem, czy to... Chyba wiem, jak to wygląda i dlaczego tak jest. Chyba to mi tutaj nie pasuje, zobaczcie. Sprawdzimy to, czy tutaj tak jest. Kurde, czy mógłbym tak zrobić? Tak chyba bym nie mógł zrobić. Ale tak, już bym chyba mógł zrobić. Tylko tutaj musiałbym zamiast tego bruku zrobić te kostki. Oho, coś tutaj jest. Kurde, ty, wchodzimy tam. Wow, mały zombie. Mordo, chilluj. No w sumie mogę nawet zginąć. W sensie mi to lata tam. No ale dobra, żyję. Bo i tak, słuchajcie, chyba nie wypadają itemy, więc jest dobrze. <clears throat> Jak widzicie, czemu on bije Mikołaja? Prezentu nie dostanie mały, mały zombie. Aha, ich tutaj jest więcej. No to pozdro. Pozdro, jak zginę. Ale nie powinienem raczej zginąć. Dobra, potem to ogarniemy. Na razie nie chcę, żeby tutaj się tak działo. Dlatego jak na razie się uleczymy. I tak. Wgrałem tutaj edycję Minecraftową, ale widzę, że nic tutaj nie ma totalnie. Jest Minecraftową, jaką Minecraftową? McDonaldową, ale jest McDonald's Edition, ale nic tutaj za bardzo nie widzę, żeby było coś. Tak samo nie ma na przykład nic. Jak brałem kreatywny, nie ma nic, żadnego totalnie nic nie ma, żeby tam coś było. Nie wiem, o co chodzi. <coughs> Sorka. No i tak, słuchajcie, a jeszcze się zabezpieczę może w miecz. Tylko musiałbym sobie go wziąć, bo ja nie wiem, gdzie ja go mam. Dlatego robię cięcie, lecimy po miecz. No, chwilę. Dobra, widzowie, znalazłem sobie jakiś taki mieczyk. Nieważne, że jest to złoty. On się mega szybko kończy. W każdym razie naprawione. W ogóle zrobiłem cięcie, nie? Ale jakby myślałem, że już otrzymałem, ale jednak wiecie, o co chodzi, że już cięcie nie ma, a jednak było. Nadal. No i nie wiem, co mi tutaj... Coś mi tu znowu źle wygląda, nie wiem. Chyba coś źle zrobiłem tutaj, na zakręcie. Możecie napisać coś w komentarzu, co jest nie tak. Ja z pewnością was posłucham. <coughs> No i przepraszam znowu. No ale cóż. Dobra, lecimy do kolejnej rzeczy, już myślę, że szybko. Mamy bałwana. Tego bałwana zrobił mój brat.
Myślę, że jest bardzo ładny. Mega mi się podoba ten bałwan, więc fajnie. Tylko szkoda, że to jest chyba z obsydianu zrobione, czy nie? To mi się wydaje, że to jest z obsydianu zrobione, tak. Więc to nie jest... W sensie to lepiej by wyglądało czarnymi blokami zrobić, albo nie wiem. Albo brązowymi też. Dobra, dalej lecimy w takim razie. On tak wygląda, więc to robi crafting. <coughs> Sorka. No nie wiem, w każdym razie. Dobra, tutaj to się już tutaj zaczyna coś innego. To jest całkiem nowe. Takiego czegoś jeszcze tutaj dawno nie było. Sorry, że tak lagi. Tak naprawdę zrobiłem to przypadkowo, bo zobaczyłem, że mamy jakiś tunel. Kurde, creeper. I ten tunel wygląda w taki sposób, że mamy tutaj takie lizaki i prezenty w środku. Taki świąteczny tunel, nie wiem, zobaczyłem, że mamy jakiś taki tunel mamy tutaj, no i zobaczyłem, sprawdziłem, fajnie to wygląda według mnie. Całkiem fajnie, więc no myślę, że spoko. Lecimy do kolejnej chyba rzeczy, raczej już najjaśniejszej z tego odcinka, czyli do choinki. Do choinki, tak, dokładnie widzowie. Albo nie, najpierw sobie przejdźmy do... Nie do choinki, tylko do mojego bałwana, dobra? Mój bałwan wygląda o tak, to jest mój bałwan. A zrobiłem go z dwóch stron mniej więcej takiego samego, by z dwóch stron się na niego patrzeć, wiecie. Tutaj też tu jest nos i z drugiej strony też macie nos, żeby to mniej więcej tak wyglądało, wiecie. Ogarnięcie, no bo jak coś sprawdzę z tej strony, to tutaj nie ma nosa na przykład, albo z tamtej, no nie? Więc tak to zrobiłem mniej więcej. Kolejna oczywiście choinka. Tutaj tak ona wygląda. Są prezenty. Tutaj taki prezent jest. Zrobiony pod choinką duży, jakby takich bombek, wiecie co chodzi, jeszcze troszeczkę oświetlimy i będzie git. No i tak to wygląda według mnie. Co do choinki. Trochę mój brat ją ozdobił za bardzo. Zrobił tutaj coś, czego tutaj nie powinno być, te bloki wszystkie, ale no trudno. No lizaki, które wam już mówiłem, tylko trochę w inny sposób zrobione, nie wiem dlaczego. <clears throat> Nieważne, w każdym razie. Dalej lecimy do kolejnej rzeczy, czyli do... O, creeper tam sobie lata, ja nie chciałbym się z nim napotkać, więc wolę sobie stąd pójść. <coughs> Sorry. Tych pan to tutaj zdecydowanie za dużo. On tutaj nawet wyskakują. No trudno. Dalsza rzecz. Czekajcie, co to jest za rzecz? Co tutaj jest? A, bombka mojego brata. Co to jest serduszko nawet. On mega ładnie to zrobił. Więc podoba mi się to mega. Tu taką zrobił rampę, żeby do skoków do wody, ale to jest nieważne, bo to nie jest świąteczne. W sensie przynajmniej nie miało być tutaj moja bombka. Też myślę, że całkiem spoko. Tak to wszystko wygląda. Creeper, nie wybuchaj, proszę. Znaczy, wybuchnij sobie tutaj. Żeby nic nie uszkodzić. On nie uszkodzi bombkę. Nie uszkodził, dobra?
Leży, udało się, widzowie. Nic nie ucierpiało. Więc git. Tutaj też chyba drogę zrobimy w końcu, bo trzeba by było zrobić. No i tak, przechodzimy powoli chyba do końca naszego tutaj tych ozdób świątecznych. Na pewno będzie ich chyba jeszcze więcej, więc jak będzie teraz daily, to postaram się, może jutro zrobimy jakiś film co do tego. Chciałbym, żeby te daily do końca świąt wyglądało takie trochę świąteczny klimat, żeby miało, nie? Jakieś takie... <coughs> Sorry. Jakieś takie właśnie świąteczne rzeczy związane. No nie wiem, zobaczymy, co tam będzie robione. Możliwe, że ozdobimy nasz domek świąteczny tam, który jest bardzo daleko, poza centrum. Nawet w sumie poza naszym miastem, ale mam w planach go połączyć, ten domek. On jest dosyć daleko. Zaraz wam pokażę, jeśli nie czaicie, który to był domek. To jest pierwszy nasz domek na tym serwerze powstał. Też warto przyznać, że jest to w ogóle pierwszy domek. Gdybym miał troszeczkę czasu, to mógłbym pojechać sobie naszą koleją, którą stworzyłem niedawno. Chyba jakieś... No może jakieś 2 tygodnie temu? Nie, tydzień temu chyba. <coughs> Przepraszam, widzowie. Dokładnie tydzień temu chyba. Tyle akurat noszę nowy aparat. Teraz w sensie go nie mam, ale ogólnie mogłoby być. No i tej tory, nie wiem dlaczego, chyba mój brat go zrobił, więc... Okej, widzowie, więc tak, już jesteśmy bardzo blisko. Tutaj jest nasz domek. Zobaczcie, kolej prowadzi aż do naszego domku, jak widzicie. Aż już wam pokazuję, gdzie tutaj. I tutaj jest napisane na razie koniec trasy. Coś takiego, nie? Myślę, że spoko to zrobiłem. Ogólnie to przez całe miasto praktycznie to przechodzi, więc w sumie, albo nie praktycznie, tylko serio. Kolej zrobimy pewnie jeszcze gdzieś indziej, wiecie, żeby to było jakieś połączenie. No i tutaj legendarny, słuchajcie, cave'ik, który w sumie odnalazłem tutaj przypadkowo, robiąc dziurę jakąś. Tutaj, słuchajcie, nie wiem, czy pamiętacie, ale tutaj był robiony prank, widzowie. Prank z diaksami. To jest to legendarne miejsce z diaksami, naprawdę. To jest tutaj, ja tu dawno nie strasznie nie byłem. Jak widzicie, tak to wygląda. To też pewnie będziemy ozdabiać. Albo nie, zostawimy to takie, jakie jest, bo jest to... Zobaczcie, na razie nic to nie buduję, nic nie niszczę, no bo chciałbym, żeby to po prostu z tego coś zostało. W czerwcu, jak zobaczyłem ten film, to on jest z czerwca. W czerwcu robiłem pranka na moim bracie. Więc jeśli chcecie więcej pranków lub antypranków, bo to był taki prank w antyprankie, antyprank w pranku, ponieważ na koniec tyle, ile zdobył diaksów, po prostu mu je dałem. Ale potem i tak je stracił, bo tam potem było niestety wybuch tego domku. Ci, co oglądają mnie już od pół roku, no to <coughs> wiedzą, że po domku tutaj nie było co zbierać po tym domku, naprawdę. Ja na szczęście na jednym z odcinków się wziąłem, no i odbudowałem i to wygląda jak wygląda.
<coughs> Sorki. Chyba git. Jeszcze jest jedna sprawa związana z tym, czy te skrzynie są pełne. Chyba są puste, no właśnie. Ja tutaj nic jeszcze nie dawałem, dlatego jeśli chcecie, żebym ten domek jakoś tam uzupełniał, to może to zrobimy. Bez kitu, nowy pomysł na film. Ozdabiamy domek. Ten domek sobie ozdobimy. To będzie chyba bardzo fajny pomysł na film. Też świąteczny, więc będzie spoko. No więc tak, no domek wygląda tak. A, jeszcze tutaj jest takie zejście do naszego cave'a. A, tutaj były kiedyś schody, ale teraz jest zrobiona drabina. Po tym remoncie całym. I to jest taki pokój tajny, gdzie mieszka mój brat, w sensie mieszkał, bo przeprowadziliśmy się już do naszego centrum, do naszego domku, który, jak widzicie, na początku widzieliście, już jest naprawdę mega spoko. No i co, no długo ma już kurde, długo ma już, w ogóle to trzeba chyba zabudować. Długo ma już nasze miasto, więc mamy nadzieję, że to przetrwa jak najwięcej czasu. No i co, to było chyba na tyle w tym filmie. Ale to zaraz, może nie będę kończył filmu tutaj. Tylko... Albo dobra, zostajemy tutaj i jutro będziemy tutaj spędzimy noc i jutro, w jutrzejszym filmie będziemy tutaj robić totalny remont świąteczny. A więc to by było na tyle w tym filmie. Jeśli film wam się podobał, to możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz. Pamiętajcie, że daily do końca świąt. No i jeśli chcecie przedłużyć daily do końca roku, żeby trwało, to wystarczą 3 łapeczki w górę pod tym filmem do końca świąt. No i to tyle. A więc to by było na tyle. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję wszystkich, pozdrawiam i lecimy. 7 subów, widzowie, zostało. Tak niewiele. 7 subów i wygraliście challenge, czyli 50 subów do końca roku. 50 subów to jest mega fajna liczba, więc mam nadzieję, że wbijemy. A ja już mam nadzieję, że wbijemy. Robimy streamy na Twitchu, żeby wbić nowi widzowie. Wbijają też do mnie tutaj na YouTube'a, dlatego mam nadzieję, że będzie fajnie. Ja wam dziękuję na dziś, no i widzimy się jutro. Do zobaczenia, cześć!